Top dziesięć najbardziej męskich aktorów.
Drogie panie, dzisiaj coś specjalnie dla was. Wystarczy jedno spojrzenie na nich, by zauważyć, że są wzorcami męskości. Wiecie, że czułybyście się bezpieczne w ich silnych ramionach. Dziś przedstawiamy top dziesięć najbardziej męskich aktorów. Numer dziesięć. Daniel Craig. Zaczniemy od wciąż najnowszego agenta zero zero siedem, który wciela się w niego od dwa tysiące szóstego roku. W końcu, czy istnieje lepszy wzór męskości niż James Bond? I choć wielu było niezadowolonych z wyboru tego aktora na agenta jej królewskiej mości, dziś Craig jest uznawany za współczesny wzór męskości. O wiele bardziej brutalny, chłodny i mniej elegancki niż jego poprzednicy w roli Bonda. Numer dziewięć. Hugh Jackman. Chmurne spojrzenie i marsowa mina. To głównie nam się kojarzy z tym aktorem, choć jest on równie świetny w bardziej, nazwijmy to, wygładzonych rolach. Jednak dzięki roli Wolverina, zimnego, zamkniętego w sobie mutanta, zdobył rzeszę fanów i został uznany za archetyp męskości. Dlatego to właśnie Jackman dostaje dziewiąte miejsce w naszym zestawieniu. Numer osiem. Chris Hemsworth. Odejdźmy na chwilę od tych posępnych panów, gdyż ten Bóg piorunów to prawdziwy śmieszek. Jednak czy to oznacza, że nie nadaje się na wzór prawdziwej męskości? Wręcz przeciwnie, a jego uśmiech jest zaraźliwy. Hemsworth to przykład aktora postawnego, który świetnie wygląda zarówno na eleganckich galach, jak i surfując wśród fal w Australii. Numer siedem. Mads Mikkelsen. Ten aktor udowodnił, że nawet kanibal może być seksowny, co może trochę źle świadczy o psychice widzów, za to świetnie o nim. W końcu zimna uroda pochodzącego z Danii aktora świetnie nadaje się do roli łotrów, którzy podbijają masę serc. Nic dziwnego, że fani szybko wybaczyli Warner Brosowi zwolnienie Deppa z Fantastycznych Zwierząt. W końcu zastąpi go Mads. A kto mógłby oprzeć się temu spojrzeniu? Numer sześć. Bruce Willis. Tego pana już od wielu lat nie kojarzymy z garniturami czy bujną czupryną. Za to na pewno z t-shirtem i łysą głową. Sorry Bruce, sorry. Willis to taki mężczyzna, przy którym żadna kobieta nie czułaby strachu, a dodatkowo byłaby pewna, że nie bałby się dla niej pobrudzić. Dlatego aktor wciąż wciela się w ten sam typ postaci. Twardych, nieustępliwych mężczyzn, co z drugiej strony nie zawsze wychodzi mu na dobre. Numer pięć. George Clooney. Odejdźmy trochę od tych twardych, niczym kokosy postaci, gdyż męskość niejedno ma imię, a jednym z jego przykładów może być typ eleganckiego dżentelmena, jaki prezentuje sobą George Clooney. Choć raczej nikt nie wysłałby go naprawiać rury, to na pewno nie można mu zabrać tytułu męskiego aktora, w tym bardziej delikatnym i uroczym wydaniu.
Numer cztery. Tom Hardy. Następny typ zawadiaki, przy którym ma się wątpliwość, czy garnitur go nie parzy. Nic dziwnego, że przy swojej urodzie może przebierać w niejednoznacznych rolach, które zresztą gra znakomicie. Jak na przykład w Legend czy Incepcji. A to, że prywatnie Hardy jest szczęśliwym mężem i ojcem, tylko wzmacnia jego czar rzucony na damską część widowni. Numer trzy. Harrison Ford. Nim pojawił się Tom Hardy, był on, archeolog lub galaktyczny przemytnik, w zależności od tego, która seria filmów jest wam bliższa. Harrison Ford to również przykład mężczyzny, który pasuje zarówno do eleganckiego spotkania przy drinku, jak i do baru z piwem. Jednego można być pewnym. Na pewno złamie ci serce, baby. Choć czy można się spodziewać czegoś innego? Numer dwa. Dwayne Johnson. Jeśli chodzi o współczesne wzory męskości, chyba nie ma bardziej męskiego aktora niż The Rock. Jednak jest to męskość zupełnie nowa i interesująca. Johnson wygląda, jakby mógł cię zmiażdżyć jednym palcem, jednak to klawy ziomek. Gość, który często gra postaci bardzo rodzinne, mające szacunek do kobiet, nie bojące zwrócić się z prośbą do własnej matki, czy okazać uczucie swojej córce. Takiemu wzorowi męskości mówimy głośne tak. Numer jeden. Henry Cavill. Superman, Tezeusz, Wiedźmin czy Sherlock Holmes. Bez względu na to, czy w danej roli aktor gra swoimi idealnie wyrzeźbionymi mięśniami, czy też zabójczym uśmiechem i brytyjskim urokiem, niewątpliwie przejmuje ekran i całą uwagę widzów. Mimo bardzo charakterystycznej urody, Henry nie dał się zaszufladkować w rolach wojowników i superbohaterów. Coś nam mówi, że jego kariera dopiero się rozkręca i na pewno pokaże nam jeszcze pełen wachlarz swoich aktorskich umiejętności.